To jest książka poświęcona, no jak już z samego tytułu i po okładce natychmiast się poznaje, to jest książka poświęcona Jaśkowej Dolinie. To jest kolejne tłumaczenie z tych, które zrobiliśmy razem z Romanem Kowaldem, bowiem pierwsze dwa tłumaczenia, no, uznaliśmy, że to była robota właściwa. Uznaliśmy, że ten program, który sobie przyjęliśmy już w zasadzie wiele lat temu, dlatego że to pierwsze tłumaczenie, czyli Cały Gdańsk za 20 srebrnych groszy, to zaczęliśmy już 6 albo nawet 7 lat temu. W każdym razie programem tej działalności naszej jest to, żeby XIX-wieczna literatura gdańska, która jest dla znajomości historii naszego miasta podstawowa, która jest szeroko cytowana, która się pojawia jako no, już w tym momencie prawie że źródła, w każdym razie opracowania bazowe dla współczesnej historii Gdańska jako punkt odniesienia dla dalszych badań, a jest napisana, jak to XIX-wieczna literatura gdańska w znakomitej większości po niemiecku, żeby ona zaczęła być dostępna dla czytelnika, który się Gdańskiem interesuje. Rozejrzenie się po świecie przekonało nas, że spośród osób, które się Gdańskiem interesują obecnie, tych parędziesiąt lat po zmianach, jakie nastąpiły tutaj po wojnie, obecnie 90, pewnie 9%, może 95% ludzi, którzy się historią Gdańska interesują, to są ludzie, którzy myślą i mówią i czytają po polsku. I dlatego właśnie postanowiliśmy wziąć na warsztat te dzieła, które uznaliśmy za z jakiegoś powodu podstawowe albo po prostu ciekawe, interesujące. Czy też, jak w przypadku książki Dawno temu w Nowym Porcie, po prostu piękne, to jest po prostu piękna książka. Wzięliśmy je na warsztat i przetłumaczyliśmy je na język polski. W niektórych przypadkach trwało to dłużej, czasem krócej, w zależności nie tylko od objętości książki, ale od stopnia jej trudności. Dlatego, że trzeba pamiętać o tym, że XIX wiek, jeżeli chodzi o język i kulturę, jest bardzo niejednorodny. Zupełnie innym XIX wiekiem jest początek, są lata bezpośrednio po okupacji napoleońskiej w Gdańsku, a zupełnie czym innym jest wiek, końcówka wieku XIX, która jest już nam mentalnie bardzo bliska. A tak więc tempo, z jakim tłumaczyliśmy te książki, było bardzo różne, no ale w te dwie książki się udało wydać. Wydała je oficyna, wydało je Yellow Factory, czyli no powiedzmy to, co znamy lepiej jako Szafę Gdańską. I po wydaniu tych dwóch książek zaczęliśmy się zastanawiać i rozglądać za trzecią. Właśnie razem z Romanem Kowaldem, którego tu w tym samym miejscu, gdzie ja dzisiaj siedzę, widzą Państwo w tej chwili na zdjęciu. Zaczęliśmy się zastanawiać, za co by się wziąć następnego. No a lista jest długa, proszę Państwa. Na tej liście rzeczy, które chcielibyśmy na polski przetłumaczyć i oddać czytelnikom, żeby mogli się z tym zapoznać, z oryginałem, ale przetłumaczonym, a nie z przypisami czy z cytowaniami. Lista obejmuje w tej chwili około 25 pozycji. No ale właśnie wtedy, kiedy zastanawialiśmy się, za co by się tutaj wziąć następnego, wpadła nam w rękę no, książeczka w zasadzie, może nie książka, aż tylko książeczka napisana pod koniec XIX wieku przez panią Elizę Püttner.
Która zajmowała się w niej Jaśkową Doliną. To jest przewodnik w zasadzie. To jest w zasadzie przewodnik po Jaśkowej Dolinie, ale nie tylko po Jaśkowej Dolinie, o czym zaraz też opowiem. W każdym razie ta książka od razu nam się spodobała jako taki oddech po bardzo skomplikowanym tłumaczeniu Cernekego i nieco mniej skomplikowanym, ale też dosyć trudnym tłumaczeniu Kiesewettera. Postanowiliśmy wziąć sobie coś lżejszego, coś prostszego i przetłumaczyliśmy książkę pod tytułem Jaśkowa Dolina i Góra Jana nieopodal Gdańska. Tak w tłumaczeniu brzmi ten tytuł, który nadała swojemu opracowaniu pani Elise Püttner jeszcze w XIX wieku. I w momencie, kiedy już pracowaliśmy nad tą książką, wpadła nam w ręce inna książka, mianowicie The Johannisberg by Danzig, która jest wydaniem, publikacją anonimową, chociaż mamy uzasadnione podejrzenia, kto ją mógł napisać. I okazało się, że ta książeczka pani Püttner, która jest dosyć cienka, i książka Johannisberg by Danzig to jest w zasadzie to samo. To znaczy, że w książce pani Elise Püttner nie ma specjalnie nic więcej, no poza aktualizacją, dlatego że tamta została napisana w 40. latach XIX wieku, no a pani Püttner pisała w 80. latach XIX wieku, więc to jest wszystko zaktualizowane o to, co było później. Natomiast jeżeli chodzi o te informacje dotyczące wcześniejszej historii parku, czy też w ogóle całego kompleksu Jaśkowej Doliny, okazało się, że ta książka starsza, no nawet posunąłbym się do określenia, że pani Elise Püttner popełniła coś w rodzaju twórczego plagiatu. Dlatego, że tą książkę, która ma 200 stron mniej więcej, przefiltrowała. W połowie XIX wieku, w 40. latach XIX wieku obowiązywał jeszcze w literaturze, no nie tylko niemieckiej, ale między innymi w niemieckiej, obowiązywał niebywale kwiecisty styl. Obowiązywał obowiązek opatrywania każdego zdania w ozdobniki. Zdanie na pół strony to była reguła wtedy. Co jakiś czas wypadało, żeby w książce się pojawił wiersz, który w jakiś sposób poetycki opisywał to, co poza tym było opisane prozą. I to wszystko, co z punktu widzenia końca XIX wieku wydawało się już anachroniczne i nam by się też wydawało bardzo anachroniczne, to pani Püttner po prostu odfiltrowała i napisała swoją książkę. Więc ten chwilowy dylemat, czy porzucić tłumaczenie książki pani Püttner i wziąć się za tą bazę, szybko ten dylemat nam się ulotnił, dlatego że stwierdziliśmy, że będzie z tym roboty znacznie więcej, znacznie większe problemy translatorskie napotkamy właśnie w tej starszej książce, a informacyjnie będzie to w zasadzie nic więcej i jeszcze trochę mniej aktualne niż to, co napisała pani Püttner, dlatego przy książce pani Püttner pozostaliśmy. Co można powiedzieć o samej autorce? No bardzo chętnie pokazałbym Państwu portret pani Püttner, jak to zawsze staramy się robić w przypadku, no, staramy się i będziemy się starali robić w przypadku książek, które będziemy publikować. Niestety, mimo poszukiwań nie udało nam się żadnego kontrfektu tej pani znaleźć, a jest to troszeczkę dziwne. Zaraz się Państwo przekonają dlaczego. Pani Püttner była córką, urodziła się w Gdańsku, była córką urzędnika podatkowego.
Była to rodzina stosunkowo zamożna, chociażby z tego względu można tak sądzić, że pani Püttner, będąc młodą kobietą, wyjechała do Paryża po to, żeby pobierać nauki. W tym Paryżu studiowała oczywiście język francuski, studiowała historię sztuki, słuchała wykładów na Sorbonie i kto wie, co by z tego było przy potencjale twórczym, jaki Elise Püttner niewątpliwie miała. Ale i to z kolei zbliża ją do innych znanych postaci z historii Gdańska, jak choćby Heweliusza, który, jak Państwo wiedzą, w pewnym momencie musiał porzucić studia na zachodzie i wracać do Gdańska, dlatego że jego ojciec był umierający. Tu było znacznie gorzej. Matka pani Elise Püttner po prostu umarła. I ona te wszystkie swoje wielkie plany, całą tą swoją, no tą zapowiadającą się na zachodzie edukację i może nawet karierę, musiała przerwać i wrócić do Gdańska. Po to, żeby zająć się prowadzeniem domu, mówiąc krótko, dlatego że z jakichś powodów ojciec nie rozpatrywał i nigdy, o ile mi wiadomo, ponownie się nie ożenił, więc ktoś musiał się tym domem zająć. I tym domem jako najstarsza z sióstr dwóch pozostałych, czyli z trojga rodzeństwa, albo nawet z czworga rodzeństwa, musiała się zająć Elise Püttner. I tak wszystkie marzenia, wszystkie plany o tym, co mogłaby zrobić w Paryżu, legły w gruzach, wróciła do Gdańska. Jeszcze będąc w Paryżu zaczęła swoją, powiedzmy, praktykę literacką, pisząc felietony, które potem pojawiały się w gdańskiej gazecie Danziger Zeitung. No ale wróciła do Gdańska, tym domem się zajęła, coś z tym trzeba było zrobić, coś trzeba było zrobić z jej edukacją, która została przerwana i w sumie żadnego formalnego wykształcenia w efekcie nie miała. I tutaj pojawia się epizod malborski w życiu pani Elise Püttner, bowiem uczęszczała i ukończyła seminarium nauczycielskie właśnie w Malborku, po raz kolejny zbliżając się do postaci Heweliusza, bowiem właścicielem tego seminarium w Malborku był pan Hewelke. Ale to jest czysto przypadkowa zbieżność. Ukończywszy tą naukę w seminarium nauczycielskim w Malborku, została licencjonowaną nauczycielką, mogła uczyć dzieci, ale tego zawodu nigdy nie podjęła. Zajęła się natomiast literaturą. Zapewne o tym zawsze marzyła i w jakiś sposób udało jej się zaistnieć na rynku literackim, co zapewne nie było łatwe, bo wtedy, tak jak i dzisiaj, wszyscy pisali. Zaczęła od pisania dla gazet. Dalej pisała felietony, zaczęła pisać opowiadania dla dzieci. Pokusiła się nawet o to, żeby napisać powieść historyczną. I co ciekawe, i co dla nas jako gdańszczan szczególnie ważne, nie szukała motywów dla swojej twórczości nigdzie poza bezpośrednią naszą okolicą. To znaczy jej książki albo działy się w samym Gdańsku, albo nawiązywały do jakichś gdańskich motywów, albo motywów zaczerpniętych naprawdę z bezpośredniej okolicy Gdańska, więc była to pisarka przynajmniej do pewnego momentu na wskroś gdańska.
Proza jej spotkała się z pewnym uznaniem. Jej książki były czytane, jej książki były, czy powiedzmy jej twórczość była czytana i wznawiana. Natomiast naprawdę to, dzięki czemu pamiętamy o pani Elize Püttner i pewnie dlaczego się tutaj dzisiaj spotkaliśmy, to pomysł gdańskiego wydawcy Kafemana. To było wydawnictwo, które funkcjonowało przez cały XIX wiek i nawet i połowy XX wieku jeszcze w Gdańsku funkcjonowało wydawnictwo Kafemana. Wydawali między innymi tak fundamentalne dla gdańskiej historii dzieła jak księgi adresowe. W każdym razie właściciel wydawnictwa Kafemana, pan Kafeman, w pewnym momencie wpadł na pomysł, że trzeba by wejść na rynek bardzo dynamicznie wówczas się rozwijającej turystyki w końcu XIX wieku i zacząć po prostu publikować przewodniki. I nawiązał współpracę z panią Elizę Püttner, która spośród bodajże 14 przewodników po Gdańsku i okolicy, które wyszły w wydawnictwie Kafemana, napisała aż 5. Pierwszy przewodnik to był taki przewodnik bardzo klasyczny. To był przewodnik po architekturze Starego Gdańska, czyli zaczęła od Śródmieścia. Zaraz w dalszej kolejności napisała przewodnik o Sopocie. Następny był przewodnik po Gdańsku jako takim, mieście wówczas stolicy prowincji. Potem była Jaśkowa Dolina, potem kolejne miejsca, już nawet w tej chwili tej całej listy nie jestem w stanie z pamięci przytoczyć. W każdym razie 5 z tych przewodników się... Oliwa jeszcze była jako ostatnia pozycja na tej liście. Więc zaczęła pisać te przewodniki i okazało się, że niegdysiejsze zainteresowanie historią Gdańska i regionu, które pielęgnowała od najmłodszych lat, już od czasów szkolnych i później też bardzo się interesowała gdańską historią, co zresztą widać w tej jej twórczości prozatorskiej, to wszystko się bardzo przydało, dlatego że doskonale orientowała się w ówczesnym stanie wiedzy na temat historii Gdańska i okolicy i to znalazło bezpośredni oddźwięk w treści tych jej przewodników, między innymi tego właśnie, który dzisiaj Państwu pokazujemy. W 81 roku, 1800 oczywiście, zmarł ojciec pani Elizy Püttner i, przepraszam, nie zmarł jeszcze. Jeszcze wcześniej przeszedł na emeryturę. I kiedy przeszedł na emeryturę, rodzina cała wyprowadziła się do Sopotu. I od tego momentu w twórczości pani Elizy Püttner widać nie tylko Gdańsk, ale zaczyna się pojawiać Sopot. Z ukoronowaniem sopockiej twórczości w postaci dramatu, właściwie to było takie oratorium pod tytułem Zamek nad morzem. To w nieco fantastycznej rzeczywistości, ale sopockiej osadzona historia, która potem była zresztą wystawiana w sopockich teatrach i miała kilka przedstawień przy całkiem pełnej widowni. Więc drugą część swojego życia, długiego życia, bowiem dożyła 84 lat, Elize Püttner spędziła w Sopocie, gdzie była obywatelką powszechnie szanowaną i podobno miała ogromne grono znajomych, przyjaciół, czy też powiedzmy zwolenników i swojej twórczości, i osoby pani Püttner jako takiej. Po wielu latach spędzonych właśnie w Sopocie, tamże zmarła i została pochowana na cmentarzu komunalnym.
Próbowaliśmy szukać jakichś śladów. To jest dom przy ulicy dzisiejszej Andersa, w którym mieszkała pani Püttner. To jest drugi dom przy Alei Niepodległości, gdzie też mieszkała. Próbowaliśmy szukać jej grobu na cmentarzu komunalnym. Jak Państwo widzą, znaleźliśmy sporo starych nagrobków. Tam jest sporo, tych nagrobków starych jest całkiem dużo. No ale szansa na to, żeby grób rodzinny Püttnerów, w tym grób pani Elizy Püttner się zachował, jest nikła, a żeby go jeszcze tak znaleźć bez jakiegoś metodycznego poszukiwania alejka po alejce jest jeszcze mniejsza, także tego grobu nie znaleźliśmy, co nie wyklucza, że on tam cały czas jeszcze może istnieć. W każdym razie, mimo różnych trudności, no, wielkim zaskoczeniem było dla mnie to, że kiedy pani Eliza Püttner zmarła, było to w roku 23, w gdańskich gazetach nie ukazały się specjalnie liczne nekrologi. W sopockich gazetach zauważono to, że zabrakło pani Elizy Püttner, pojawiły się nekrologii w sopockich gazetach, natomiast w gdańskich gazetach takich nekrologów nie było. Pojawiały się czasami jakieś informacje o tym, że magistrat sopocki uczcił jej pamięć minutą ciszy i tak dalej, natomiast nekrologów nie było. O nekrolog, proszę sobie wyobrazić, nie pokusił się nawet Kafeman, bo widziałem z bezpośredniego otoczenia tego dnia, kiedy zmarła pani Eliza Püttner, numery gdańskich gazet, gdzie były na przykład reklamy, które Kafeman zamieszczał, ale nekrologu swojej długoletniej współpracownicy pani Elizy Püttner no jakoś nie zamieścił. Co zrobiło mi się w jej imieniu trochę przykro. W każdym razie te poszukiwania doprowadziły do tego, że książkę, którą dzisiaj Państwu oddajemy, byliśmy w stanie wyposażyć w obowiązkową w takiej sytuacji notkę o autorce i wszystko, co się mogliśmy dowiedzieć, czego mogliśmy się dowiedzieć o pani Püttner, znalazło się właśnie w tym dziale. No a dlaczego Jaśkowa Dolina? Dlaczego ta książka, dlaczego w ogóle o Jaśkowej Dolinie pani Püttner napisała? Proszę Państwa, zgodzą się Państwo chyba ze mną, że Jaśkowa Dolina jest miejscem, no jeżeli niezwykłym, jeżeli nie niezwykłym, to na pewno nietuzinkowym. Są tacy, którzy twierdzą, że jest to najpiękniejsza ulica w Gdańsku. Ja do nich chyba należę już teraz.